Szczęść Boże wszystkim. Petycja adresowana na Zarząd Południowego Koncernu Węglowego. Odbywająca się w dniu dzisiejszym, 27 kwietnia 2011 roku, pikieta pod siedzibą Południowego Koncernu Węglowego S.A. ma na celu obronę praw pracowniczych oraz zwrócenie uwagi na niepokojące działania podejmowane w naszej spółce. Zgromadzeni w dniu dzisiejszym w Jaworznie pracownicy PKW swoją obecnością chcą wyrazić swój sprzeciw oraz niezadowolenie z podejmowanych przez zarząd firmy działań. Pikieta jest też protestem przeciw ignorowaniu przez państwo interesów pracowników. Pracownicy PKW nie wyrażają zgody na systematyczne pogarszanie naszej sytuacji finansowej. Ignorowanie rzeczywistych problemów oraz pozorowany dialog społeczny doprowadził do sytuacji, iż znajdujemy się obecnie w sporze zbiorowym. Pracownicy nie rozumieją, dlaczego odmawia się im podwyżek płac dla szeregowych pracowników spółki, nie pozwalając nawet na wyrównanie pensji o wartość inflacji. Nie mówiąc już o rzeczywistym wzroście wynagrodzeń, który pozwoliłby na poprawę sytuacji materialnej pracowników PKW S.A. Natomiast zgłoszone przez organizacje związkowe działające w PKW żądanie 10% podwyżki wynagrodzeń zostało od razu przez zarząd spółki odrzucone jako zagrożenie ekonomiczne firmy. W sytuacji, gdy wynagrodzenia poszczególnych członków zarządu Tauron wzrosły o kilkaset procent. Na takie postępowanie nie było i nie ma i nie będzie nigdy zgody tak pracowników, jak też organizacji związkowych działających w PKW. Niestety postawa niektórych spośród członków zarządu PKW w stosunku do pracowników oraz ich przedstawicieli, świadomy brak poszanowania, może doprowadzić do eskalacji działań. Dzisiejsza pikieta to wotum nieufności wobec działań podejmowanych przez władze Tauron Polska Energia, jak też zarząd PKW, którego piękne deklaracje przygotowane na użytek mediów oraz akcjonariuszy mijają się znacząco z praktyką dnia codziennego. W związku z powyższym w imieniu pracowników Południowego Koncernu Węglowego niniejszym wzywamy zarząd firmy do spełnienia naszych postulatów. Pierwsze. Wzrostu stawek płacy zasadniczej o 10% dla pracowników PKW S.A. Drugie. Wyrównanie wynagrodzeń ZG Janina do poziomu ZG Sobieski w elementach nadwyżki akordowej, premii akordowej oraz premii dniówkowej. Właściwych nakładów finansowych gwarantujących bezpieczną pracę, to jest m.in. zakup małej mechanizacji, nowoczesnych narzędzi, które gwarantują, że praca będzie lżejsza i bezpieczniejsza, co zdecydowanie przekłada się na poprawę bezpieczeństwa. Zwiększenie zatrudnienia tak, aby roboty inwestycyjne i przygotowanie produkcji wykonywała załoga PKW, ponieważ wymiana firm zewnętrznych oraz rotacja pracowników w tych firmach nie gwarantuje realizacji realizacji zadań, a częsta zamiana firm oraz pracowników w tych firmach wprowadza chaos organizacyjny. Jednocześnie zastrzegamy, iż w przypadku braku realizacji przez Zarząd PKW S.A. zgłoszonych żądań, organizacje związkowe działające w PKW zmuszone będą do podjęcia dalszych działań ze strajkiem włącznie. I teraz zapraszam przewodniczących do podpisania poszczególnych organizacji, do podpisania tej petycji i nastąpi złożenie, wręczenie, a głos oddaję kolegom z innych organizacji związkowych.
Koleżanki i koledzy, stoimy dzisiaj przed budynkiem naszego zakładu. To nie myśmy chcieli zatrzymać ruch w Jaworznie, utrudnić naszym mieszkańcom życie. Myśmy zwrócili się do zarządu z informacją, że organizujemy manifestację. Chcieliśmy ją zrobić tutaj, koło fontanny, na tym parkingu. Powiedziano nam, że nie, nie wolno. A wiecie dlaczego? Bo po pierwsze, zaburzy to pracę PKW, chodzi o kontrahentów, a po drugie, taka wielka firma NOT, też jej to zaburzy pracę. To zobaczcie, co nasze działania zarządu to spowodowało. Pół Jaworzna stoi dzisiaj. To nie z naszej przyczyny. Myśmy chcieli to zrobić zupełnie polubownie i w zgodzie.
Mówię, że chcieliśmy tam spokojnie, nie
Teraz w takich strojach, ale i tak wszystkich poznałem.
Nie, myślałem, że jakiś ten. Już tam skanujemy, panie prezesie. Chcieliśmy tutaj, że tak powiem, złożyć w naszym imieniu petycję, która została tam pracownicy zapoznani. Zresztą no, myślę, że nikomu nie są te problemy nieznane.
Nie, sobie jeszcze, wiesz? Podpisano.
Myślę, że jak przez te 12 lat i 6 lat PKW będziemy rozmawiać i dogadamy się.
No ja też tak myślę, bo do tej pory z reguły było tak, że to w życiu różnie bywa. Raz decyduje siła argumentów, czasami decyduje argument siły, a czasami jedno i drugie, ale zawsze na argumenty żeśmy się dogadywali, także ja myślę, że 12 lat żeśmy się dogadywali, to i następne lata też się będziemy dogadywać.
Też głęboko w to wierzymy i
Się.
A teraz musimy przekonać prezesów Taurona, bo to
myślę, że to też będzie pomocne, panie prezesie, tam.
Myślę, że nie ma potrzeby kwitować.
Znaczy, musimy sobie pomóc w tym wszystkim.
Dorośli raz.
Panie prezesie, dzisiaj jesteśmy z zarządem, ponieważ tam jedziemy.
No.
No to jest taka cenna, wiesz, <laughs> informacja, Waldek, bo dzisiaj jeszcze z zarządem jesteśmy.
No. No, ale nie, no to nie, ale to nie chciałem w ten sposób, żeby było odebrane, tylko że
Znaczy, w życiu różnie bywa, także
mamy takie hasło, panie prezesie, jak będziemy działać wspólnie, to nas też lubera
Nikt nie. Niekiedy trzeba pomóc, ale w inny sposób.
Do nas nikt nie nie?
No.
Nie, konkretnie.
Konkretnie lubię.
Tak.
no, zobaczymy. Ja myślę, że tak jak do tej pory żeśmy działali, także
To życzmy sobie nawzajem powodzenia, panie prezesie.
Dziękujemy.
będziemy również działać dalej.
Dziękuję.
Miłego dnia.
Jeszcze.
Dziękujemy, do widzenia.
Jedziemy dalej.
Do widzenia.